Jesteś piękna i w ogóle, ale spodziewałam się nie wiem czego.
Proszę?
Słuchaj, ja rozumiem, że chciałabyś się zobaczyć z Nalu, ale akurat tutaj umówiłam się z nim ja, więc może lepiej wracaj już na to swoje zaczarowane pole.
Magiczną łąkę.
Wszystko jedno. Nalu!
Nie ma go tu już. Został uprowadzony przez grzybiaki.
Co? Co ty opowiadasz? Widziałaś na własne oczy?
Nie, powiedziała mi o tym Motylenka. Ona
Jaka znowu motylenka?
była tu jeszcze przed chwilą. Była świadkiem porwania. Nalu przysłał po mnie.
Ha, gdybym miał kłopoty, wezwałby mnie. Nikt nie zna Syrenkolandii tak jak ja.
Świetnie. To poszukajmy go razem. Zacznijmy może...
Nie, niepotrzebne mi tu wróżki. Sama wiem, jak go najszybciej znaleźć.
Sama wiesz? Przecież Nalu prosił...
To ty tak twierdzisz. Ja wiem tylko, że kiedy ostatnio tu byłaś, po raz pierwszy w historii napadły nas ogniopióry. A teraz słudzy lawerny porwali Nalu. Moim zdaniem lepiej będzie, jeśli zostawisz nas w spokoju.
Nori! Poszła sobie. Ty chcesz już wracać do domu? No, może i masz rację. Na pewno Nori by się z tego ucieszyła. Ale Nalu przysłał po mnie. Nie mogę wrócić do domu i zapomnieć o nim. Wiem, że nie możemy oddychać pod wodą, ale wtedy Nalu dał nam specjalne wodorosty, pamiętasz? Tylko że nie wiemy, gdzie rosną. A, tak, to one! Dziękuję. Zaraz dogonimy Nori i znajdziemy Nalu. Wsuwaj, Bibi, raz, dwa. Oj, proszę, nie marudź. Nie są aż takie złe, pamiętasz? Nie myśl o niczym i jedz szybko. No, prowadź do Syrenkolandii.